Gdybym wam tak po prostu powiedział, co będziemy dzisiaj robić, i tak byście w to nie uwierzyli, także po prostu zróbmy to zamiast gadać! A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraftowych eksperymentów! Tak, bo inaczej tego nazwać nie można! Tym bardziej, że dzisiaj będę robił rzeczy kompletnie nielegalne! A dokładniej mówiąc, no dobra, niech będzie, po prostu to powiem! Sprawdzimy wszystkie niemożliwe i wręcz nielegalne craftingi w Minecrafcie! Takie jak na przykład ten! Nie no spoko, nie? No to normalna drewniana zbroja, normalka w Minecrafcie to od dawna jest, nie? O ja walę, co tu się dzieje? A wy co, nadal w kamiennych zbrojach? Znaczy co? Czekajcie, jakich kamiennych zbrojach? Ej, dobra! Jak już mowa o kamiennych zbrojach, no to idźmy w tej drewnianej spróbować zrobić kamienną! Mój dzisiejszy plan na życie jest jeden. Muszę przetestować wszystkie craftingi, jakie tylko wpadną mi do głowy. A jakbym miał wymyślić crafting na łapki w górę, wyglądałby on pewnie gdzieś... Nie, nieważne, nie mam bloków. Dobra, nie wiem, no po prostu nie da się skraftować łapki w górę. To jest coś na tyle wyjątkowego, że tylko wy możecie ją zrobić! Znaczy zostawić, a nie zrobić. Bo jeśli pod tym odcinkiem będzie ich dziesięć tysięcy, to sprawdzimy wasze najdziwniejsze pomysły na craftingi! Serio mówię, ruszcie głowami, wymyślcie najdziwniejszy pomysł, jaki tylko się da w komentarzu, a ja teraz zrobię sobie piękną, koblową zbroję, to działa! Logiczne, że działa, bo na tym odcinku wszystko jest możliwe! Co to jest w ogóle za połączenie? Kamienno-drewniano-żelazny! Co tu się odwala? To dopiero początek! Plan numer dwa, mamy już całą zbroję, więc czas najwyższy na... Na jakiś fajny mieczyk, no. E, no weźmy sobie na przykład dwa diamenty, weźmy sobie patyka i skraftujmy sobie miecz, którego nikt z was się nie spodziewa! I nie, to nie będzie taki miecz. Odwróćmy ten patyk i diamenta miejscami i voila! O, e, chwilę, co jest? Odwrócony mieczu siłą całego żelaza na świecie przywołuje cię do życia! Jest i pan odwrócony diamentowy mieczyk, aha! Mogę tym coś na przykład, nie wiem, no zabić to? Przepraszam, szukam kandydatów do śmierci, co jest? E, przepraszam, czy ja coś zrobiłem źle? Grzecznie sobie szedłem do przodu, aż po prostu nagle zabiła mnie magia? Ta, wspaniale, no. Wychodzi na to, że ten miecz ma jakąś dziwną supermoc, o której jeszcze nie wiem. Przepraszam, czy on mi się wbija może w serce? Nie, no on mi się w rękę wbija. To dobra, to już rozumiem ten ból. Ale dajcie mi coś nim zabić w końcu! Pani świnio, witam bardzo. <laughs> Dostaję H P! Dostaję obrażenia przez niego! Zostałem zabity znowu przez swój własny miecz. W sumie to się nie dziwię, jeśli on jest odwrócony, to to wiadomo, że ja dostaję obrażenia zamiast świni, ale no dobra, nieważne. Szkoda w ogóle o tym gadać, nie, nie ma co. O, ej, żółw, siema! Wpadł mi do głowy pewien pomysł, przepraszam, że cię zabijam. Wiem, że jesteś słodziutki, malutki, jakby przepraszam, no. I uciekł, no nie, no wiedziałem, że to się tak skończy. Dobra, przepraszam, nie będę tym najgorszym typem człowieka w Minecrafcie. Wezmę sobie tarczkę z kreatywnego. Oszczędzę życie tych biednych żółwi. No dobra, no ale była mi ona potrzebna do jednej bardzo ważnej rzeczy. No bo jak wiadomo, normalnie w Minecrafcie można sobie skraftować żółwią skrupę, co nie? Skorupę, tak to się chyba czyta. Skorupa, skrupa, nie, nie wiem, nieważne. Ale jeśli w tym Minecrafcie mogę wszystko, to czy ja mogę skraftować? O, mogę! Całą zbroję z żółwia, co jest? Okej, to brzmi co najmniej ciekawie. Chyba nie byłem na to psychicznie gotowy, ale to jest piękne. Czy ta zbroja ma jakieś magiczne właściwości? O, dobra, oddychanie pod wodą to jest zdecydowanie magiczna właściwość, także plusik. Mogę się teraz zaprzyjaźnić z żółwiem. Witam pana żółwia. Cześć, jestem twoim przyjacielem, też jestem żółwiem, stary. Nie widzisz, kurde bele! Jestem żelaznym żółwiem! Nie, nie widać, przepraszam, jakby, stary, ej, zaprzyjaźnijmy się, proszę! Nie, co ty robisz? Nie uciekaj! Noktowizja jeszcze i pomocna płetwa, o tak!
Teraz to mi się to dopiero zaczyna podobać. Jak to jest dosłownie najbardziej O P zbroja w Minecrafcie, jaką widziałem! Mogę naprawdę stać się żółwiem! Był kiedyś taki serial, nazywał się H dwa O Wystarczy Kropla. No to to mniej więcej moja historia, tylko ja się stałem żółwiem zamiast syreną. Nie wiem, co poszło nie tak. Ej, dobra, ciekawi mnie jeszcze kilka rzeczy. W sumie już to kiedyś sprawdzałem, ale taka okazja może się już nie powtórzyć. A tak się składa, że całkiem przypadkiem w tym jeziorku za mną pływa bardzo dużo aksolotów. Panie Andrzeju, daj pan tutaj, szybko! Panie Andrzeju, nie zabijaj tych bezbronnych ryb, daj się to i złapać, no! No nie da się, no kurde bele, nie, o, mam go! Jeju, co ja odwalam, ja to znowu chcę zrobić. Tak, po raz drugi w historii tego kanału chcę przepalić aksolota i mam nadzieję, że tym razem znowu! Nie no, chciałbym, żeby to nie było teraz możliwe. Ostatnio mi przez to bardzo zhejtowaliście, ale po prostu jestem ciekaw, okej? To wszystko dla was, to wszystko na potrzeby odcinka. Pokażcie mi, czy się da! I da się! O nie, o nie, przepraszam, że ja to zrobiłem. Nie, przepraszam, nie chciałem! Znowu przepaliłem aksolota! Ty potworze, tak dobrze to napisali. Jestem potworem, tak wiem o tym. Dajcie mi go chociaż zjeść, proszę, jakby... Dziękuję. W sensie aksolot to tak zbytnio nic nie robi, jak się go zje. Także zdecydowanie lepiej upiec sobie surowego łososia i zjeść sobie łososia niż aksolota. I nie krzywdzić tych biednych zwierzątek! Chociaż one same w sobie są krwiożercze i zabijają wszystko, co tylko spotkają na drodze. Nie wiem, kto tu jest gorszy, aksolotl czy ja, że jem aksoloty. Zastanawialiście się kiedyś może nad tym, dlaczego T N T wygląda jak wygląda? Znaczy chodzi mi o to, że ono jest złożone jakby z ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, z szesnastu mniejszych dynamitów, których w Minecrafcie tak normalnie nie ma. Na szczęście Minecraft, w którym dzisiaj jesteśmy, to nie jest normalny Minecraft, więc myślę, że możemy coś w tym temacie zdziałać. Na przykład wziąć sobie dwa prochy, jedną nitkę, o i tak, zdobyć jeden dynamit! Jedną z szesnastu pałeczek, z których zrobiona jest cały blok T N T. Ale to jest koks. Jak to niby działa? Halo, dobra, widzę, nieważne! O jacie, o nie! O mamo! To jest piękno wrodzone, jakie to jest wspaniałe! Chwilkę, chwilkę, ale coś tu jest chyba nie tak. Zwykłe T N T wybucha mniej więcej takiej wielkości dziurą. trzy, dwa, jeden, poszło. A ta jedna z szesnastu pałek T N T wybucha mniej więcej tak. Czyli jakbym strzelił szesnaście pałek w jedno miejsce, powinno to wyglądać mniej więcej w ten sposób, nie? cztery, pięć, sześć, siedem, piętnaście i szesnaście! No, no niezbyt, nie? Okej, to można byłoby trochę dopracować, bo jeśli jedno T N T składa się z szesnastu małych dynamitów, no to <clears throat> jedno i drugie, no coś tu nie gra. Ej, a można je skoczyć nożycami? <clears throat> Nie, nie, nie można, nieważne. To byłoby całkiem śmieszne, gdyby nożycami można było rozdrobnić T N T i wypadałyby z nich dynamity. Mam duże marzenia, wiem, przepraszam. Aż mi się zapomniało, że ja tu jestem tylko i wyłącznie od wysadzania wiosek. A więc dobranoc, wiosko, my lecimy dalej! A że tak się składa, że całkiem przypadkiem mam ze sobą drewnianą łopatę z Silk Touchem, no to skorzystam z tego, nie? I sobie wykopię trochę tam dyrta, bo może mi się przydać na przykład do skraftowania Hmm. Nie, no może tym razem chociaż nie zbroi, bez przesady. Zróbmy więc sobie motykę, tak, motykę z bloku trawy, o! Znaczy to jest książka, a nie motyka, ale o, dobra, to jest motyka! Nie mam bladego pojęcia, co to jest napisane, nawet nie chcę mi się tego tłumaczyć. Ale to coś wygląda nieziemsko! No witam cię cieplutko, pani motyczko. Pokaż mi, jakie masz magiczne moce, no pokaż, pokaż. Zróbmy sobie tutaj farbę, okej, e, nie, tu się nic nie dzieje. To jest taka sama tekstura jak wtedy, kiedy się coś rośnie. Sekundę, czy ona ma takie... <gasps> Czy ona robi to, co ja myślę? Dajcie mi szybko inną motykę, dajcie mi szybko jakieś nasionka. Robimy farmę, panie i panowie, i to wielką farmę! Hop, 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 świetna zabawa, je, je. Robimy farmę, me, me, robimy farmę, me, me, robimy farmę! <clears throat> Nie, nie, nieważne, to była inna piosenka. I teraz co, jak to kliknę, czy coś się stanie? Przepraszam bardzo. Ej, dobra, co jest? Chwilę! Ona automatycznie zbiera i automatycznie sadzi roślinki! To jest najmądrzejsza motyka, jaka istnieje! Co się w ogóle dzieje? Dlaczego to tak szybko rośnie? No nie, no to jest za dużo. pięć sekund zbierania i dwadzieścia siana i cztery staki nasionek! Ja chcę więcej, ja chcę jeszcze więcej, mam nieskończoną farmę! To jest najwspanialsza motyka, jaką widziałem w życiu. Wystarczy trzymać prawy przycisk myszy i ona wszystko robi za was! Od razu sadzi, od razu zbiera, nie no po prostu wszystko! Ja nic nie ruszam, wiecie co? Ja sobie klikam F pięć, ja po prostu będę stał i patrzył w ziemię i to tyle, nie? I to się samo zbiera! Wow, cudowne! Ej, to w takim razie, jeśli zrobię sobie coś takiego... Ej, chwilę, bo to sekundę zajmie, także zaraz wracam! O, no dokładnie o czymś takim mówię! To czy chodząc po prostu w kółko otrzymam nieskończoną farmę pszenicy? Tak, bo zanim dojdę do początku, to wszystko już prawie urosło! Co oznacza, że mogę tędy chodzić w nieskończoność i mieć dosłownie tyle pszenicy, ile tylko chcę! Automatyczna farma chleba! To jest cudowne, nie no, to jest po prostu cudowne. Zresztą umówmy się, każdy item z tego odcinka był cudowny! Więc dajcie znać w komentarzu, który z nich najbardziej zrył wam banie! I pamiętajcie, napiszcie wasze pomysły na niemożliwe craftingi, bo być może w kolejnym odcinku właśnie je przetestujemy! I widzimy się jutro o dziewiątej zero zero, siema! Wow, to już co prawda koniec tego odcinka, ale możesz wbić również na mój sklep, do którego linka masz w opisie, tak samo jak do mojego Instagrama, albo na którejś z tych dwóch filmów, które widzisz teraz na ekranie, bo jeśli ich jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie, ponieważ również były kozackie, siema!